Kiedy przyjęliśmy Chrystusa, nie czuliśmy potrzeby ukrywania tego przed innymi. A kiedy zaczęliśmy to robić, ludzie przestali używać naszych imion i zaczęli nazywać nas chrześcijanami. Na początku było mi naprawdę źle z tego powodu i zastanawiałam się, dlaczego ludzie tak się zachowują. Mówią, że skoro jesteśmy chrześcijanami, to nie mamy religii i nie możemy pójść do nieba. Mówią też, że spalą nas żywcem. Droga, którą chodzimy, jest zaśmiecana przez naszych sąsiadów. Wyrzucają tam śmieci, resztki ryb, mięsa, wodę i ryż. Wszystko tam wyrzucają. Gdybym była muzułmanką, myślę, że doszłoby między nami do wielkiej kłótni. Jako chrześcijanka ignoruję to. Wybaczam. Czasami sami to sprzątamy.